12 stycznia wojska marszałka Koniewa przeszły do generalnej ofensywy, a w tydzień później Kraków święcił wyzwolenie spod niemieckiej okupacji. Nienawistna flaga hitlerowska spadła na bruk krakowskiego rynku. Tysiące rąk rozdarło na strzępy symbol niemieckiego panowania nad prastarą stolicą królów polskich. Nie pomogły Niemcom strzelnice i opancerzone bunkry. Tu każdy dom miał być twierdzą niemieckiego oporu, każdy zaułek śmiertelną pułapką dla nacierających. Piorunujące uderzenie Czerwonej Armii złamało wszystkie rachuby Niemców. Kraków jest wolny i niezniszczony. Ocalały dzielnice mieszkalne, relikwie historyczne i zabytki architektury. Niemcy nie zdążyli wysadzić w powietrze Wawelu. Tylko w jednym miejscu pocisk artyleryjski uszkodził nieznacznie dach i mury zamkowe. Miasto w szybkim tempie wraca do normalnego życia. Wobec zniszczenia mostu na Wiśle ludność wespół z wojskiem buduje drewnianą przeprawę. Na drogach wiodących na wschód niekończące się transporty jeńców niemieckich. Drang nach Osten w nowym, poprawionym wydaniu. Kraków jest pijany wolnością. Tysiączne tłumy witają delegatów rządu Rzeczpospolitej i przedstawicieli Wojska Polskiego. Wiec Narodowy staje się żywiołową manifestacją uczuć patriotycznych Krakowa. Die Urdeutsche Stadt Krakau przestał istnieć. Wolność wróciła na prastare ulice piastowskiej stolicy. Nad grobem nieznanego żołnierza zmiana warty. Pierwsze po przeszło 5 latach. Zgiełk wojny oddala się od Krakowa. Wyzwolenie kroczy na zachód.